I oczywiście mogę sobie Mini Mycha w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to Roblox i gramy sobie w obby. Pierwszy takie mega fajne obby, więc uhu. Więc zagramy, takie mega długie są, więc zobaczymy jak o Jezus. Ja tak z góry na to patrzę, o matko. Tak? Trochę oszukałam, ale mi się jakby nie chce chodzić. I spadłam. Trzeci checkpoint. Dobra, czekajcie. Hopa, hopa. <laughs> Ja cię. Już tak, czekajcie, z góry tak będzie może zrobię. Coraz trudniejsze są. Dobra, idziemy sobie, to jest czwarty checkpoint, a ich jest... Nie, no to jest takie trudne, no. Nie, dobra. Myślałam, że się skułam, ale jeszcze... Uff. Piąty, dobra, idziemy tak po tym. Dobra, opa, opa, jest. Teraz są kule, więc... O Jezus Maria. Nie, ja to... Bo to są same góry. Są... Dzisiaj wszystkich obów nie przyjdziemy. Nie będzie tyle odcinków. Nie będzie kilka odcinków, będzie taki jeden. Chyba że będzie z 15 łap w górę, to... Jezus Maria! Co jest gra? Oh my gosh. Nope. No nie. Jak mam być szczery, to nie umiem w to grać. Znaczy w Robloxa umiem, ale... No widzicie, no ja cię. Ja tego nigdy nie przejdę, nie? Po kilku rundach. No widzimy się zaraz, jak to przejdę. Po długich, długich próbach wreszcie się to udało. A, nie wolno chyba na te zielone, więc... Czemu to takie trudne? A, okej, można te zielone, a ja już się bałam, że nie można. Więc wchodzimy. O Jezus. Jeszcze raz hopa, czekajcie. To hopa, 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 więc widzimy się zaraz. Już, więc teraz idziemy po ścianę. Teraz jest wybieranie, czekajcie. Dobra.
Trzeba się ścizgać, czekajcie, i to będzie teraz... Tak? A co to było? Jezus Maria! Czekajcie, to jest tak, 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 tak. Co jest grane? Jeszcze raz, bo chcę nie sprawdzić, czy by się coś stało. Idziemy hopa. Hopa, mi się... A nie, bo to obojętnie, dobra, już bo... Teraz chyba czerwonego nie można dotknąć, tak? Hopa. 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 Ja cię kręcę. Widzimy się zaraz. Albo jednak nie, czekajcie, bo jeszcze tu mi przyszłą po 10 rund. Więc dobra, idziemy. Hopa, czekajcie. Ja. Dobra, idziemy.
Napisała, ja nie wiem, Ewelina, jak ona to wczoraj zrobiła, ale spoiła 3 worki węgla.
Więc dobra, idziemy sobie. Hopa. Więc widzimy się zaraz. Dobra, więc idziemy. Jezus Maria. Jest jaki problem mam? Czekajcie. Tak. Tak. Tak, tak. Dobra, a teraz są znowu te drabinki, tak? A jak się to robi? Aha, bo trzeba skoczyć. Dobra, to chyba czekajcie, tak? Idziemy do góry. Hopa. Dobra, jest git. Nie, dobra. Idziemy do góry. Ja, jaki fail. Dobra, idziemy kolejną jakby runda do góry. Hopa, hopa, hopa. Ile jeszcze checkpoint? No dobra, chcę powiedzieć, że checkpointów mam. Hopa. Patrzcie to. Dobra. A tym się skułam przed chwilą. Muszę uważać, bo chciałem. Hapa. Teraz to jest... Aha. Teraz jakby to tak. Takie kule znowu. Znowu to samo. No, że to są takie różowo coś. Jezus, nie, no nic, nie, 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 nie. Proszę. Boże, dawno nie gram w obby, jak mam być szczera, dawno, mega dawno. Więc jakby nudno, więc czekajcie. Aha. Hopa. Hopa. Jezus Maria.
Mam ci przypomnieć, że nie jesteś neurochirurgiem? Nic nie będzie oberwało mojej pacjentki.
Już się przeszłam. Więc idziemy teraz tu. Hopa, hopa. Cyk, cyk. I teraz tu, cyk. No i na razie nie jest tragicznie. Zaraz. Jezus! Jak się utrzymałam, bo teraz spadłam w takie coś. Mam już 20. A bo tu nie wolno, te ja cię. Nie wolno pomarańczowe, dobra, skamałam czoczę. Jezus Maria. Hopa, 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 hopa. Więc tu bym wybrała. Hopa, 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 hopa. Hopa, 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 hopa. Widzimy się zaraz. Dobra, jeszcze raz to robimy. Hopa, hopa, hopa. Hopa. Hopa, Jezus. Hopa, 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 hopa. Coś, a to mi teraz musiała być. Super, mi tu przeskakuje, czyli że mam ten, ale ja będę uczciwa. Jakby nie przeskoczę tego. Więc dobra. Idziemy teraz, nie możemy dotkać tych. W ogóle jakie to robię. Hopa. Jezus Maria. Dobra, idziemy. Teraz chyba nie wolno na te białe. Okej, teraz tych czerwonych nie wolno dotknąć, a już dotknąłem. Hopa. Słuchajcie, tego gram kiedyś, jeszcze nie nagrywałam kiedyś, czy w oby nie. No takie troszkę inne. No i wszystko było super, wszystko było ok. I jakby ja dalej jechałam i nie zaliczyłam sobie checkpointów. Nie zaliczyłam jakby sobie checkpointów, wiecie, o co chodzi. Nie zaliczyłam sobie checkpointów i tak przechodziłam. Bo to było na razie takie łatwe, były schodki znikające i tak dalej, to było wszystko łatwe. A nieraz na początku się kilka razy szłam, ale później normalnie. No i zaliczyłam, nie wiem, ale około, czekajcie. Zaliczyłam około, Jezus Maria. Zaliczyłam około, czekajcie, 24, 25 schodków, checkpointów, jeśli po prostu szłam. No i były takie jakby, jak wam to pokażę, zaraz może u góry to będzie. Takie wybieranki tam co są takie, wiecie. No i się skułam i nagle wróciłam na te drugie. O Jezu, nie, to nie wolno chodzić, bo już mam. Aha, no to dobra. Jezu, jakie to łatwe. Co jest? To trzeba, aha, dobra. Już wiem. Jak pyk, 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 pyk. Co? I co się stało? Dlaczego tak?
Wrócił sygnał
Hopa. Tu, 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 tu. Idziemy tutaj i teraz hopa, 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 hopa. Jezus Maria, ja cię kręcę. Hopa, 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 hopa. Uuu, pizza mniam. Dobra, teraz są takie kolorowe, czyli X pomarańczowy to jest od Moni, zielony to jest od tego Karola, niebieski od Czarka, różowy od Nac, od Leksia, od Julii i od Patty, nie ma tylko trio chyba, nie wiem. O, ale to fajnie zrobili ty. Tak, czemu to takie małe jest? Ej, co to ma być? Nie fair, nie fair. Nie, nie. Co jest? Hop, hop, hop. Ja cię kręcę, idziemy się zaraz, bo to jest ciężkie. Więc idziemy sobie dalej, już to przeszłam, ale słuchajcie, jaki był fail. Bo jakby stałam na tym takim, wiecie, tym niebieskim i nic się nie stało, później dopiero się skułam. A my będziemy około jechać gdzieś, no nie wiem, tak żeby ten czekajcie. Tak żeby ten odcinek nie był za długi, nie był za krótki. Taki, Jezus Maria. Nie lubię takiego czegoś. Uff, aż się normalnie denerwuję się, jak już tak. Hop. Ja muszę potrenować te skoki, bo czekajcie, hop. Hop. 40. Tak, my chcemy do 45. Albo no 45 i kończymy. Jezus, widzicie to? Hop, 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 hop. Czekajcie. Hop, hop. Jezus, patrzcie na to. Do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry. Dotyk, dotyk. Klikłam na to. Oszuście normalnie. Oszuście, oszuście, tak. Bing. Bing, bing, bing. Kolejny checkpoint i to jest...
Mi brokałają.
No jest jeszcze ostatni checkpoint, więc widzimy tamten, czyli... Hopa, hopa. Hopa, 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 hopa. I 45 i tak też. Więc jeśli ten odcinek was spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, w kolejnym odcinku. Pa!